Acuvue 1-Day Moist for Astigmatism to jednodniowe toryczne soczewki kontaktowe firmy Johnson & Johnson. Dlaczego warto je wypróbować? W soczewkach Acuvue 1-Day Moist for Astigmatism została wykorzystana technologia odpowiadająca za proces przyspieszonej stabilizacji, która wykorzystuje naturalną siłę mrugnięć do utrzymania soczewki we właściwej pozycji, oraz Lacrion, który odpowiednio nawilża soczewkę w każdym momencie dnia. Soczewki Acuvue 1-Day Moist for Astigmatism blokują w 80% promieniowanie UVA i w 95% UVB2. Soczewki te zapewniają wyraźne i stabilne widzenie oraz niepowtarzalny komfort noszenia. Jak odczytać parametry z pudełka? Soczewki Acuvue 1-Day Moist for Astigmatism sprzedawane są w mocy od -9 do plus 4 dioptrii w krzywiźnie 8,5. Średnica tej soczewki wynosi 14,5. Wszystkie te parametry znajdują się na opakowaniu w tym miejscu. Moc, krzywizna, średnica, oś, cylinder oraz na blistrze. Kupuj odpowiedzialnie. Pamiętaj, aby kupować soczewki wyłącznie w renomowanych sklepach i salonach. Tylko wtedy masz pewność, że twoja soczewka jest oryginalna i bezpieczna dla oczu. Kupując soczewki w naszym sklepie internetowym www.szkla.com oszczędzasz nawet do 600 zł rocznie w porównaniu do cen w salonach optycznych. Do soczewek Acuvue 1-Day Moist for Astigmatism polecamy nawilżające krople do oczu z rodziny Clean Active. Do zobaczenia w szkla.com.